Ta gra pokazuje, kogo nie lubisz. I oto jest pytanie do moich przyjaciół. Kogo nie lubicie?
O nie! Ja nie chcę w to grać!
Przyznajcie się. Patty,
Ja nie chcę w to grać.
Ja też nie chcę w to grać, nie chcę powiedzieć.
Majki, Shiba, kogo nie lubicie?
Co to ma być w ogóle? O, o.
Tutaj ta gra pokazuje całą prawdę i pokaże, kogo ja nie lubię z mojej ekipy, kogo nie lubi Majki albo Patty.
Nie, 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 nie! Nie wchodźmy tam!
Ja nie zdradzę tego, to jest moja tajemnica, ja nie powiem.
No właśnie.
Wchodzimy, już was wpycham! Po, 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 po,
Ej, no
O nie! Ej,
po, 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 po,
weź!
ej, ej, ej!
wpycham ich, wpycham ich!
SmileSlow, no co ty?
I zostali wepchani. Wchodzimy do gry, bo ona nam pokaże prawdę. Oglądajcie do samego końca, ale będzie się działo. Pierwsza osoba!
Eee, zdenerwowałeś mnie, SmileSlow, ja nie chciałem tu wchodzić.
Niko! O, o, <laughs> Majki się zdenerwował.
Eee. Eee, nie chcę tu być.
<laughs> Zdenerwował się. Dobra, ale musimy, musimy. I pierwszy będzie Niko. Jest tu nasz przyjaciel, ekipa Niko. Słuchajcie, on pojechał na wakacje, niedługo wróci, bo tam pisaliście, kiedy on będzie. I Niko e, tutaj pokaże, kogo nie lubi. Łapeczka w dół. O nie, kliknijcie łapeczkę dla mnie w górę. Ej, może ktoś kliknąć, Majki? Teraz jakbyśmy kliknęli.
No pewnie.
Trzy, dwa, jeden, klikajcie! Łapeczki!
I teraz!
O, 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 czekaj, czekaj, coś tu leci, lecą, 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 ale kliknęli!
Wow!
Patrzcie, ile łapeczek spadło.
Tak!
Dobra, dziękuję, łapeczki w górę lecą, patrzcie ile łapeczek, jedna, druga.
Ja chcę jedną też, ja jedną złapię.
O, Patty ładnie, <laughs> hihi, se tańczy fajnie, o, dla Patty.
Ale fajnie, deszcz łapek.
Oh yeah, dużo łapeczek.
Wow, ale klikam łapeczek, dziękuję widzowie. Dobra, no to czekaj, pierwsze zadanie. Kliknij wszystkie przyciski, żeby odblokować zdjęcie. Okej, to musimy kliknąć przyciski, żeby odblokować. Hmm, czekaj, czekaj, co to jest za tymi drzwiami? Uwaga, eee, tu są jakieś potwory, musimy je pokonać.
Ale jak SmileSlow przecież...
Ale jak mamy je pokonać właśnie?
Tu jest, zbrójka, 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 chodźmy, chodźmy, chodźmy.
O, zbroję, zbroję, zbroję. Dobra, chodźmy, chodźmy.
Teraz ubieramy wszystko. O, ubrałem cały, możecie jednym klikiem i teraz tutaj wchodzimy, bierzemy... <laughs> Shiba, co jest? Shiba, uważaj. Bierzemy mieczyk i na ataku!
<laughs>
Musimy kliknąć przyciski, musimy ich rozwalić.
Idziemy razem!
O, masz ty potworze, a!
Ekipa!
A macie
Woo!
Dobra, nawalamy się,
potwory!
Ale nawalają!
nawalamy się, nawalamy się. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Okej, jeden.
Ale dziwne potwory, nigdy takich nie widziałem.
A masz! Shiba, bierz, bierz go! Shiba, jak się wkurzy, to normalnie pokażę im. A masz, Shiba.
Eee, a masz, a masz, a masz.
Dawaj, dawaj. A patrz, Shiba się zdenerwował.
Dobra.
<laughs> O, ale warczy.
Pierwszy przycisk SmileSlow jest!
Wow.
Okej, mamy pierwszy przycisk, klikamy i jest kliknięty.
I tak!
Dobra, zapalił się.
Pierwszy kliknięty, ale nic się nie zmieniło, czyli jest ich więcej.
Okej, jeszcze. Jeszcze jest jeden, drugi, trzeci, czwarty. Okej, jeszcze trzy przyciski i wtedy jeden ostatni jest tutaj i zobaczymy, kogo nie lubi Niko. No to chodźmy tutaj.
Okej.
Wow, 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 jakieś motyle tutaj są!
Ciekawy jestem.
A!
Wow, ale jakie wielkie!
A masz, a masz!
Co one tu robią?
Co to za motyl ze sercem?
O! A macie, tak! Motyle z serduszkami!
Ale dziwny.
Tak, ale wiecie co?
<laughs> A masz.
Ja jestem ciekawy, kogo nie lubi Niko! Że musimy walczyć z motylami.
A masz, a masz. Dobra, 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 czekaj, okej. I kolejny przycisk klikamy, idziemy dalej. Okej, chodźcie, chodźcie jeszcze, jeszcze dwóch, dwa pomieszczenia.
Uhu, mamy to!
Dobra, a oni dalej klikają łapeczki, te łapeczki cały czas tu lecą.
Tak, cały czas.
Patrzcie, wow, ile łapeczek. O, o, o,
Uważaj,
Uważaj!
o, o, tu są jakieś potwory!
SmileSlow! To są
O,
O, z rogami!
naprawdę wielkie!
do ataku!
Wchodzę do nich! Dawaj!
Pół, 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 pół. Ale to jest jakiś z rogami.
Ej, Shiba jaki wściekły, jak atakuje!
Dobra, kolejny przycisk, klikamy, bum, dobra, jest kliknięty i jeszcze ostatni.
I ostatni!
Ostatni jest tutaj, uwaga, co tu będzie? A, tu jest jakieś dziwne, jakieś pieski dziwne.
A, to takie maluszki.
Ej, jakie maluszki! One są jakieś ogniste! O, podpalają, o.
Ja dostał, ja klikam, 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 okej, kolejny kliknąłem, już jest. Dobra, a masz, podaj ty. Jeden piesku, dobra.
Ale twarde.
Dobra, I teraz idziemy szybko, idziemy i uwaga, ostatni przycisk.
Zamknijcie, żeby nie wyszły.
Ile łapeczek leci.
Dobra.
Dobra, uwaga, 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 klikamy i zobaczmy, kogo nie lubi Niko. trzy, dwa, jeden, pyk. Uuu. <gasps> Nie lubi Lumi!
Co? Co? Ja jestem w szoku.
Ja cię kręcę. Lumi.
Wow.
Ej, on może nie, lu nie lubi jej, dlatego że ma niebieski kolor. Ja cię kręcę.
Zielony kolor SmileSlow, no co ty? Ja mam niebieski kolor.
Aż muszę popcorn wyciągnąć. To? Co mówisz?
Tak. Ja mówię, że to zielony kolor.
Ona ma zielony kolor, nie niebieski. <laughs>
Co powiedziałem niebieski?
<laughs> No co ty? Tak!
Serio? <laughs> A, nie lubi nie zielonego.
Tak.
<laughs> Pomyliłem się. Bo, bo łapeczki w górę tu cały czas lecą i skomentowała niebieski. Ona, bo właśnie może się kłócą przez kolor zielony. Niko z Lumi jej nie lubi. I idziemy do drugiego pomieszczenia, a tutaj będzie Shiba, kogo nie lubi piesek nasz ukochany.
Ej, to jest ciekawe.
Kogo nie lubi Shiba z naszej całej ekipy? To jest bardzo, bardzo ciekawe, bo piesek lubi wszystkich, a on kiwa
No właśnie.
To jest taki słodziaczek.
głową, że... że jest w szoku i nie wiadomo.
Mój Shibuś, on mnie na pewno lubi.
Okej, dowiemy się, dowiemy się, dowiemy się. Mamy zadanie.
Tak, jestem ciekawy.
Znajdź przycisk, żeby odblokować zdjęcie. Okej, musimy znaleźć tutaj przycisk i odblokujemy zdjęcie, kogo nie lubi Shiba. E, dobra, no to w takim razie mamy tutaj
Ja sprawdzę w lodówce.
A ja chciałam, dobra.
łopatę. Okej, kopiemy, kopiemy. O, będziemy musieli teraz tutaj przekopać śnieg, żeby znaleźć. <gasps> Ja cię kręcę, kopcie.
No co ty, aż tyle będziemy kopali?
Ile śniegu, jak to jest zimno!
No, trzeba, trzeba mega mocno kopać, żeby znaleźć przycisk. Hmm, gdzie on by mógł być? Gdzie on by mógł być?
Ej, SmileSlow, ja coś znalazłem tutaj. Ale nie uwierzysz co.
Gdzie znalazłeś? Gdzie, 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 gdzie?
Musisz to
Tutaj,
Po, po.
zobaczyć, tutaj za iglo jestem.
tutaj, chodź!
O, mój sklep! <laughs> Haha!
Tak!
Nowa kolekcja. I zobaczmy, co dzisiaj mamy nowego. Uwaga, uwaga, patrzymy, co dzisiaj nowego. <gasps> Trzy nowe rzeczy. Bluza, planeta, patrzcie, mamy przedsprzedaż, bluza, uśmiechnięta minka i Halloween. Limitowana koszulka, zaraz, zaraz, SmileSlow Team i pajączek tutaj jest, a czekaj, przewińmy, uwaga. Ona świeci! Ta koszulka świeci.
Wow!
Wow!
To jest koszulka świecąca w ciemności. Wpadajcie, sprawdzajcie ją, sprawdźcie. Koszulki już są nowe. Takie jeszcze nigdy nie było. Mamy pierwszy raz świecącą koszulkę. No i tutaj trzeba ją naświetlić światłem, nie? A ona później w nocy będzie wam tutaj ładnie tak się błyszczała. Link w opisie, wpadajcie, sprawdzajcie. Nowe nowości, już są dużo rzeczy. Dobra, ale teraz patrzymy i szukamy.
Ale super.
Dawajcie, dawajcie, musimy znaleźć przycisk.
Ja przeszukam lodówki jeszcze.
Dobra, może lodówki, lodówki.
Tutaj.
Tu nic nie ma, tutaj może, mm, tutaj też nie ma.
Hmm.
Patrzymy, musimy zobaczyć, tu nie ma. Tak, może będzie w iglo, ej, może tutaj.
O! Tak, nie sprawdziliśmy, a to może być ciekawe, czy tam będzie.
Dobra, zobaczmy tutaj. Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Gdzie ten przycisk jest schowany? O, jaki bałwanek fajny!
Hmm, trzeba rozkopać. Wow!
Niedługo będzie śnieg padał, słuchajcie, no niedługo zima, nie? Ja cię kręcę i święta.
Tak!
Ja się nie cieszę.
I będziemy się bić na ścieżki.
Znalazłem!
O!
Ale super!
Znalazłem!
Dobra, dobra.
Mam, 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 mam. Tylko kilofa.
Bierz go, bierz go. Dobra, zniszczyłem.
Kilofa trzeba, bo ja nie mogę. O, dobra, jest.
O, jest, jest, udało się, dobra.
Jest, o ja mam, dobra, mam, mam, mam.
Mamy to!
Okej, let's go, let's go, let's go. Idziemy, uwaga, uwaga, patrzymy!
Tak jest!
Shiba, patrzymy, kogo nie lubi, kogo nie lubi.
No właśnie, jestem ciekawy i...
Uuu, Shiba będzie chyba wkurzony. trzy, dwa, jeden i klikamy. Pyk. Dobra, kliknąłem. Ładuje się.
I uwaga, zmienia się.
<gasps> Nie lubi
Co?
Wow!
ciebie.
Y, jak to? Przecież Shiba, jak to możliwe? Przecież ja ciebie tak lubię i ci kości dawałem. O, nie warcz na mnie, no to... O.
O, Shiba wkurzony. Ej, dobra, Shiba, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Czemu go nie lubisz?
No właśnie, Shiba.
Dlaczego ty nie lubisz Majkiego?
O, jest zdenerwowany. Chyba mu coś kiedyś zrobiłeś, Majki, i on to zapamiętał sobie.
Ale ten incydent z kotkiem to było niechcący, naprawdę, Shiba, no.
<gasps> Polubiłeś bardziej kotka niż Shibę?
Nie chciałem. Znaczy pogłaskałem go i a Shiby nie, i Shiba się mógł obrazić.
I Shiba to zapamiętał.
A, to Shiba zaz... zazdrosny. Słuchajcie, bo Majki głaskał mojego kotka Pimpka, bo ja mam jeszcze Pimpka, nie? I on go głaskał, a Shiba to zobaczył i się obraził.
No właśnie.
O, dobra. Dobra, dobra, idziemy dalej. Zobaczmy, to nie koniec. Zobaczymy całą ekipę. Kogo nie będzie lubiła Patty, to jest ciekawe.
O!
Albo...
Mm, Ja nie powiem.
Albo ja. Otwieramy i teraz będziemy mieć Lumi, kogo nie lubi nasza koleżanka. Hmm, jestem mega tego ciekawy. Nie ma jej z nami teraz, więc się dowiemy prawdy. I nie będzie mogła na to nic powiedzieć. Wleć na górę, pozbądź się lasera, żeby odblokować zdjęcie. Wow, i musimy tam polecieć!
O! Tak wysoko, ale jak?
Co?
Dobra, musimy polecieć na tych fotelach. Hihi.
O!
Siadajcie, uwaga, uwaga, uruchamia się, żum, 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 żum i lecimy do góry!
Tylko ostrożnie!
Woohoo!
Uhu!
Ale super, ale kozak.
Wow! Tak, uwaga na lasery, uwaga na lasery, SmileSlow!
A jeden rozwal tam na niżej, a ja wezmę, rozwalę ten tutaj.
Dobra, ja...
Czekaj, wyląduję, wyląduję.
Dobra, to ja ten wyżej
Dobra, dobra,
Shiba jak
spróbuję.
jestem.
fajnie lata! <laughs> Jaki słodziak.
<laughs> Patty jak lata tam, patrzcie. <laughs> Jak fajnie.
Ja tu kontroluję, proszę wyłączać lasery.
Dobra, ja niszczę, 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 niszczę.
<laughs>
Okej, dobra.
Shiba, patrzcie. <laughs> Shiba jak se leci.
O, dobrze, Majki.
Shiba se leci do góry. Siu, siu.
<laughs>
Ale słodko. Ej, fajnie se latają.
Dobra.
Dobra, a teraz czekaj, rozwalam kolejny laser, czekaj, rozwalam, rozwalam. O, jest, rozwaliłem, dobra, i teraz wchodzę i lecę do góry. Okej, jeszcze jeden laser został u góry. Dwa.
Tak, trzeba wyżej, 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 szybko.
Ziu, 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 ziu. Majki, rozwal to, lecę.
E, dawaj, my tutaj z Shibą rozwaliliśmy, czy musisz wlecieć na całą górę teraz? O, bo tam coś jest.
No to rozwal to. Dawaj, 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 lecę do góry, lecę do góry. Ostatni tutaj jest na środku. Dawaj, roz...
Tak, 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 tak.
<laughs> Shiba poleci. Kogo rozwali?
O, Shiba, uważaj! <laughs> Shiba jest w szoku.
Jest przycisk, przycisk weź, przycisk.
Tak, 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 już biorę.
Przycisk weź.
Dobra, ja muszę go nacisnąć, dobra, zeskoczyłem. Naciśnięty jest przycisk, możemy na dole klikać.
Ale musisz go zabrać.
A, dobra, już biorę.
Na dole. Czy czekaj, naciśnięty, ale czekaj, na, jest na dole przycisk, czy nie?
O, szybko, dobra. Tak.
Jest!
Jest przycisk na dole, tylko
Dobra, dobra.
Dobra, ale...
trzeba właśnie zlikwidować lasery.
Zlatuję na dół! Huhu! Dobra, dobra, dobra. Wow, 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 okej, jestem.
Ostrożnie, SmileSlow!
Przeżyłem trzy serca, dobra, jestem.
Dobra, mamy to.
Okej, no to wlecieliśmy, zrobiliśmy, uwaga, uwaga, klikamy i pyk! Lumi nie lubi Patty!
O, Patty, jestem w szoku, przecież ja myślałem, że wy się lubicie bardzo.
Co?
Yeah, Patty!
Ale to jest moja... To jest moja koleżanka, ona mnie nie lubi.
No cię nie lubi. Ona jeszcze tam na górze tańczy i wytyka język do Patty. Uuu, chyba jest mega wkurzona na ciebie, Patty.
Tak mi się coś wydaje, ale mogła mi to powiedzieć.
O. Uuu, dziewczyny mają spinę. Uuu.
Nie spodziewałem się tego.
No...
Ja cię kręcę.
Taką tylko trochę.
Shiba nawet w szoku. Uuu, ej, wkurzyłaś się, Patty?
Le, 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 le.
Ole się zna...
Wkurzyłam się, bo o, mogła mi to powiedzieć, a nie.
Dobra, ej.
Że się dowiaduję z tego z jakiejś gry.
O, może sobie dziewczyny to wyjaśnią.
Dziewczyny mają spinę, le, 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 le.
Dobra, ale idziemy dalej, idziemy dalej, to nie koniec, słuchajcie, zobaczmy, co będzie dalej, uwaga, uwaga, i dalej mamy kto, co nie lubi, kogo nie lubi Majki.
O, wiecie co, ja może stąd już pójdę, tam, tam się wrócę i, i nie będziemy musieli już to grać.
O, to jest bardzo ciekawe, kogo ty nie lubisz.
Co wy na to?
O, Majki, chcesz nagle iść sobie?
Bo o, o. Tak, bo to nie jest dobry pomysł, żebyście widzieli, kogo ja nie lubię.
O, Majki się wstydzi, coś tu jest nie tak.
To jest bardzo zły pomysł. Możemy to jakoś pominąć i tego nie pokazywać?
Ja chcę zobaczyć.
Teraz zobaczymy,
Nie, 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 nic
I
zadanie mamy...
ciekawego.
koniec, kropka.
Wykop wszystkie bloki, żeby odblokować zdjęcie. Okej, musimy wykopać wszystkie bloki. Dobra, to bierzemy kilofy i idziemy na kopanie.
Dobra.
Kopiemy! Szybko kopiemy, kopiemy, kopiemy.
Szybko!
Tutaj musimy wykopać wszystkie. U, mamy złoto, będziemy bogaci przy okazji.
O, bardzo fajnie, się przyda.
Lazuryt, szmaragdy, złoto, diamenty.
Tak, ale tego jest! Ale my z Shibą tu kopiemy szybko.
Ej, ale fajnie, to akurat będziemy... Um, to się przyda do nas, nie? Zrobimy sobie rzeczy i tak dalej.
Tak!
Diamenty zawsze.
Będziemy bogaci, najbogatsi tutaj w ogóle na Smilandii, ale super.
Złoto. Ale musimy to wszystko wykopać. Dawajcie tak szybko, poważnie. Szybko, szybko kopiemy.
Tak, kopiemy szybko, najszybciej na świecie. Patrz, jak ja kopię w ogóle.
Dobrze, tutaj jeszcze muszę tu przekopać, tu jeszcze przekopię.
Ja, ja mam więcej siły. Bam, tu.
Dobra, teraz tutaj, okej, kopiemy. Ale szybko to kopiecie.
Tak, jesteśmy turbo szybcy.
Zią, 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 jeszcze tu, jeszcze tu, jeszcze tu. Wszystko? <gasps>
Jest!
Mamy to!
Wow! Ale wam to poszło ekspresowo, nie? Ja.
Po co ja to robiłem tak szybko? No przecież wy się teraz dowiecie.
Uh.
Woohoo!
Patty, jak
Udało się.
O, nie.
szybko masz tutaj, Patty. Mua.
O, dzięki, a ty masz do Śnieżki.
O!
A, ła, a, masz, masz ze ścieżki, a masz, masz, masz.
<laughs> A! Ja chcę odblokować, zobaczmy to!
To ja was tutaj zostawię i pójdę do Shiby.
Dobra, uwaga, uwaga, zobaczmy, kogo nie lubi Majki. Klikamy przyciska i pyk. Patrzymy. <gasps> O, o, wow, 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 wow.
Aż nie wiem, co powiedzieć, ale może ja się odsunę? Ja sobie pójdę kawałek dalej.
Majki!
W- wiecie co?
Majki!
Ja już, ja już może sobie stąd pójdę. Tak, jestem już daleko, wystarczająco.
Majki! Majki! Czemu mnie nie lubisz?
No to, to, to nie tak, SmileSlow, naprawdę to nie tak. O, o.
Chodź tutaj, niech ja cię dopadnę zaraz, Majki. Czemu nie lubisz mnie? Przecież jesteś u... Ja cię dołączyłem do nowej ekipy.
Nie, nie, nie.
Co jest? Co, Majki? Co?
Bo to, to, to nie o to chodzi, SmileSlow, naprawdę.
Chodź tutaj!
Nie, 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 to nie tak! A, pomocy!
Gdzie ty jesteś?
Szybko.
Chodź tu, niech ja cię dorwę. Majki, czemu mnie nie lubisz?
Nie, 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 to nie tak.
Czemu mnie nie lubisz? To ja ci dałem wszystko, a masz!
Au, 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 dobra, Shiba, ratuj mnie, ja ciebie lubię, naprawdę, auć, auć, auć.
Ja ci dam popalić, no nie. No ja mu dałem wszystko, no zobaczcie, no wypromowałem jeszcze, no. Ech, Majki, masz to zmienić.
Bo ja, SmileSlow, bo ja nie dostałem tej koszulki takiej pomarańczowej, fajnej, ja jej bardzo chciałem, no. Ona jest na sklepie.
A, koszulki z mojej sklepu. Okej, ze sklepu. No dobra, to może dostaniesz kiedyś. Jak będziesz grzeczny na święta.
Jupi, hurra!
Na święta, dobra.
Majki, a ty mówisz, żeby Shiba ci pomógł, ale przecież Shiba cię nie lubi.
No, tak, rzeczywiście.
<laughs> Zapomniałeś?
No tak.
Uuu, i teraz będzie kogo nie lubi Patty. O,
O, o.
O!
o, Patty teraz tutaj tańczy sobie uśmiechnięta.
Ja nie chcę zdradzać raczej.
No to zobaczymy, kogo Patty nie lubisz.
O, ta gra i tak powiem. Mm.
No, kogo nie lubisz? Powiedz.
Ale tu jest ślisko.
Pomidor, ja nie powiem.
No dobra, no to w takim razie uważa... <gasps> Uważajcie, tutaj jest ślizgo i lawa.
Dowiemy się. Uuu, ale...
Ale wiecie co, możecie tam wpaść do lawy, ja się nie obrażę, wtedy przejdziemy dalej.
Tutaj. Bierzemy teraz siodło, marchewkę. A, tu chodzi o świnkę, musimy teraz dać. Dobra, respimy świnkę, zakładamy siodło.
O, o.
A czy ja muszę też to przechodzić, skoro tam jestem ja, a ja tego bardzo nie chcę?
Jeździmy na śwince!
Ej, ja mam małą!
Dim, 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 dim.
Ja mogę jeździć na małej śwince? Nie można.
Dobra, ej, uważajcie, nie spadnijcie. Dobra, przyspieszam troszeczkę.
Dobra.
Uuu, dobra, świnka przyspieszyła.
Ja mogę się trzymać z daleka najlepiej.
Ej, tu trzeba być ostrożnym.
Dobra, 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 dobra. I teraz klikam przycisk. Dobra, kliknąłem jeden kliknięty, drugi teraz. Kliknij.
Dobra, jadę na następny świnką.
Uważaj, <laughs> czemu ty jedziesz bokiem w ogóle? <laughs>
Wow, świnka driftuje tutaj.
Świnka bokiem jedzie. Co jest grane, dobra.
O, wow.
Wy macie jakieś dziwne świnki, ja mam normalne.
Dobra, tutaj.
A ty masz, wy, ty masz jakieś brudne...
O. <laughs> W błotku.
<laughs> Brudne świnki. Dobra, czekaj, jedziemy, okej, jedziemy.
Dobra.
Dun, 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 dun. O nie!
Kliknąłem, udało mi się.
O nie! Biedna, tam spadła mała świnka. O nie!
O, o.
Shiba nawet jedzie.
Chodźcie szybko.
Shiba jedzie nawet na śwince.
<laughs> Nie widziałem czegoś takiego nigdy. <laughs> Pies na świni.
Shiba na śwince jedzie, nie wierzę. Shiba, kliknij przycisk tam.
<laughs> Tak, szybko, szybko.
Dobra, uwaga. Teraz ja jadę, dobra, jadę, jadę.
O.
Co tu się dzieje? Tylko uważaj, by cię nie spadnijcie.
Tak, ostrożnie, ostrożnie.
Uhuhu. Ale szybko nas zasłać.
A moja jest wolna. Czemu jest taka wolna?
Pip, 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 pip. Ziu, i już jestem.
Ej, jak ty to robisz, że ona tak szybko ci biegnie?
Uhu.
Co to ma być?
Musisz jej dać marcheweczki. Dobra, i teraz patrzymy, kogo nie lubi Patty.
Uuu.
Uwaga, uwaga, klikamy.
O.
Ja nie chcę zdradzać, ale no dobra, i tak się dowiecie.
A wy kliknijcie łapeczkę. Łapeczka w górę, subik, zostawcie i teraz klikamy. Pum! Patrzymy. Co? Nie lubisz Lumi?
Tak, nie lubię jej! I
O,
Nie wierzę.
co?
o, dziewczyny mają spinę.
No i co z tego, że mamy spinę, to jest nasza sprawa, to jest sprawa między mną a Lumi.
<laughs>
Nie powiem wam dlaczego.
Dziewczyny, mus musicie pogadać, dziewczyny. Czemu, co ty robisz, Majki?
Dziewczyny się nie lubią. <laughs> Dziewczyny się nie lubią.
Ja cię kręcę. Ej.
Nie wkurzaj mnie!
<laughs> Dobrze, że mam zbrojkę swoją, ej.
Gdzie ty jesteś ważny?
Weź.
Ej.
Trzeba było nie igrać ze mną.
Tu jest bardzo gorąco, nie wiem jak długo mi zbroja wytrzyma.
To sobie popływaj tam.
Ja nie wierzę w to, co tu się dzieje.
Oj, ja nie chcę tu pływać.
Dobra, idziemy dalej.
Przejdźmy dalej, tak będzie najlepiej.
Idziemy dalej. Dziewczyny sobie to wyjaśnią, ale czekaj, czekaj, ile mamy tu samochodów? Wow. Pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy, różowy, jasno, uu, jasno-zielony, ciemnozielony. Ej, fajna rada, ja sobie wybieram pomarańczowy.
No ja oczywiście idę do różowego.
Każdy wybiera swoje autko. Dobra.
To ja dla odmiany biorę niebieski.
I co?
A Majki, co ty tu robisz?
Jedziemy!
<laughs>
I... Woohoo!
I...
Patrz, jak wyskoczyłem!
Wow! A jak ja wyskoczyłem z szybą!
Wow!
Ale super to jest, ej!
Woohoo! Przeskoczyliśmy wszystko!
Wow!
Let's go! Widzieliście to, albo super!
Tak jest, ale mega.
Iu, iu.
Ale fajnie, pi, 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 pu.
<laughs> Majkiemu się pali samochód. On się
Majkiem.
Pali się, pali się szybko!
palił.
Shiba, uważaj!
<laughs> Już
A, nie wiedźmy tu.
Shiba jedzie z Majkiem.
przestał.
Dobra, uwaga, uwaga, zobaczmy teraz, kto tu jest. Ej, zaraz, zaraz, tu jest zakryte. Ej, kto tu jest, kto tu jest, kto tu jest? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ej, nie mam pojęcia. Coś pomarańczowego?
Ej, mi się wydaje, że jeszcze nie było ciebie, SmileSlow.
O nie! <gasps> To jestem ja! O, o. Dobra, nie, nie odkopujcie, nie, Majki, zostaw to, zostaw to.
Wiesz co, to jest doskonały pomysł, ja chcę się tam
Shiba, nie, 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 zostawcie to!
Dawaj, dawaj, kopiemy, ja chcę się dowiedzieć.
dostać.
Nie, nie, zostawcie to, nie, nie, nie,
Tak!
Szybko, szybko!
przyjaciele! Nie, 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 oni to...
Kopiemy, kopiemy, SmileSlowa.
<gasps> O, o, teraz się wyda, teraz się wyda, kogo nie lubi SmileSlow.
Uwaga.
O, o.
Tak jest!
Eee, nie, nie klikajcie tego!
Tu jest przycisk, ja klikam, uwaga, trzy, dwa,
Nie, nie!
<laughs>
jeden, klikam!
Nie! <gasps> O, o.
To?
Co?
O nie, przyjaciele, to nie jest tak, jak myślicie, to nie jest tak, to nie jest tak, Majki, to nie, nie patrz na to, Shiba, nie, to nie jest tak, jak myślicie, nie, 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 nie.
Ale... To?
A ty byłeś na mnie zły, że ja ciebie niby nie lubię, a ty spójrz, nas wszystkich nie lubisz, SmileSlow.
Ty nikogo nie lubisz z nas!
Eee, nie, to nie jest tak, jak myślicie, ta gra się myli, to jest popsute, nie, nie, to jest popsute.
Nawet mnie, a jestem twoją dziewczyną, nie lubisz?
Nie, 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 słuchajcie, to jest, to nie, to jest popsute.
No właśnie. Ja bym się nim zajął, wiecie?
To jest popsute, nie, słuchajcie, to nie jest tak, jak
Hmm.
Wiesz co, ja mam inne rozwiązanie, ja stąd wychodzę.
myślicie. Przyjaciele, stójcie, to nie jest tak, myślicie, to ja, ja was lubię, ja was kocham.
Wychodzę, nara!
Nie, Mike... <gasps> Patty wyszła, o, o, Patty wyszła z serwera.
O.
Majki, nie zostawiaj mnie, to nie jest tak, sądzisz.
Tak. Nie, wiesz co? To jest bardzo niemiłe z twojej strony. Papa, SmileSlow.
Majki! Nie! Shiba, Shiba, ja cię lubię. Shiba, Shiba, czemu Shiba wyszedł z serwera? Shiba, przyszła cię lub... <laughs> Obrócił. Przyszła cię lubię, tu cię nie ma, widzisz? <laughs> Oj, dobra, no o nie, przyjaciele się wkurzyli, dobra. E, to wiecie co? To wy możecie wejść, słuchajcie, na TikToka. Ej, coś wam powiem ciekawego. Założyłem nowego TikToka, smileslow kropka p l i patrzcie, pojawiła się pewna jedna nowa dziewczyna, która nagrywa super filmiki i ja też tutaj jestem. Patrzcie, możecie sobie wejść i zobaczyć. Tutaj jak przewiniecie, link macie w opisie, albo sobie wpiszcie na TikToku smileslow kropka p l, tutaj o, to będziecie mieć, patrzcie, to jestem ja, nagrałem filmik, a tutaj jest taka dziewczyna, która też nagrywa filmiki. Zobaczcie, sprawdźcie, jak sobie wejdziecie, o to ja idę, patrzcie, <laughs> to jestem ja! <laughs> Jak ja się przebrałem. Możecie sobie obejrzeć to na TikToku, tutaj właśnie jak sobie klikniecie, to będziecie mogli otworzyć. Link macie w opisie, nie Shiba, Shiba w szoku. I pamiętajcie też o moim sklepie Smilandia, smileslow kropka p l, koszulki, plecaki i wiele więcej. Link w opisie.